Hej, witajcie serdecznie, z tej strony Rzymianin dwadzieścia dwa. Zapraszam na opis czołgu oraz w drugiej części bitwę, którą sobie zagramy na żywo. StuG trzy wersja G, czyli niszczyciel niemiecki na piątym tierze. Po kolei statystyka tutaj <clears throat> trzysta pięćdziesiąt punktów wytrzymałości. No niestety mało, biorąc pod uwagę, że możemy spotkać podczas bitwy czołgi, które jednym strzałem mogą nas po prostu zniszczyć bardzo szybko. Masa około tutaj dwadzieścia i pół tony, czterysta czterdzieści mocy silnika, maksymalna prędkość czterdzieści na godzinę, prędkość obrotu czterdzieści cztery, prędkość naprowadzania w poziomie czterdzieści cztery. I tutaj, jeśli chodzi właśnie o mobilność, ten niszczyciel jest bardzo przyjemny w prowadzeniu, zbiera się bardzo fajnie z miejsca, obraca się także bardzo szybko. Zasięg widzenia trzysta dziesięć metrów i czterysta piętnaście zasięgu sygnału. Pancerz, jaki tutaj mamy do dyspozycji, osiemdziesiąt z przodu. No i jeśli chodzi o ten przód, no to czasami, powiem Wam, zdarzają się rykoszety, no zwłaszcza od tych górnych części tutaj, ale gdyby ktoś miał problem z przebiciem, no to polecam po prostu celować w ten punkcik na górze, bądź ten tutaj wizjer, prawdopodobnie stanowisko kierowcy. Jeśli chodzi o boki i tył, no to jest tutaj po prostu słabizna trzydzieści milimetrów. <clears throat> To tyle, jeśli chodzi o tą kwestię statystyki tutaj ogólnej. Natomiast jak przedstawia się działo? trzynaście przecinek trzydzieści trzy strzały, sto pięćdziesiąt średnia penetracja, całkiem fajna, to trzeba przyznać. Jak trafimy na fajne losowanie, na piąte tiery, to naprawdę fajnie to działko tutaj robi swoją robotę. sto trzydzieści pięć średnie uszkodzenia, znakomita celność zero trzydzieści trzy i jeden siedem czas celowania. Jeśli chodzi tutaj o obsługę, koszty ogólne, ja mam tylko pociski przeciwpancerne sto dziewięć, podkalibrowe, czyli za złoto dwa tysiące osiemset bądź siedem złota i odłamkowo burzące dziewięćdziesiąt osiem kredytów. Materiały eksploatacyjne standardowo.
Jeśli chodzi o wyposażenie, tutaj włożę ze sobą lornetę polową, natomiast dwa pozostałe moduły polecam oczywiście siatkę maskującą, natomiast trzeci to jest tutaj do waszego wyboru, ale proponowałbym mechanizm dosyłający lub skrzynkę z narzędziami. Myślę, że te dwa moduły by się naprawdę przydały. Jeśli chodzi o umiejętności dla załogi, to uważam, że pierwsze miejsce tutaj dla dowódcy powinna zająć żarówka, czyli szósty zmysł, natomiast pozostali załoganci naprawa. Jeśli chodzi jeszcze o działo i kwestię tutaj parametry tego działa, wychyla się ono na boki minus piętnaście plus piętnaście stopni, natomiast opuścimy to działo na minus siedem stopni, a podniesiemy dwadzieścia stopni w górę. I to właściwie tyle, myślę, jeśli chodzi o ten niszczyciel w garażu. Przejdźmy sobie zatem do rozegrania bitwy. Zobaczmy, jakie trafimy los. Ensk, no czyli jakiegoś super kampienia nie będzie. Chociaż zobaczymy, bo może ktoś z naszej drużyny pojedzie wyspotować. Niby siedemdziesiąt osiem procent na wygraną, ale tym bym się ma... Bo rzeczy w bitwach naprawdę dzieją się różne. No, piąte tiery bardzo korzystne losowanie jak dla Stuga.
Do roboty!
W sumie pojadę sobie w jedno takie miejsce, które czasami właśnie lubię odwiedzić na początku bitwy. Tutaj ta miejscówka się zmienia oczywiście. No, lorneta działaj. Będzie coś przejeżdżać czy nie? O, właśnie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
No i ostatni strzał.
Jednego mniej.
No. Standardowo oczywiście tutaj mam przecinki. Jak jakiś czołg zostaje niszczony, no to jest problem ogólnie patcha dziewięć zero. Yy, tutaj ta strona wygląda całkiem fajnie.
No, wyjedzie ktoś? Wszyscy wpakowali się do środka? Nie, jednak nie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Ale ten się jeszcze wpakował, a T czterdzieści tutaj jeszcze mamy.
Jednego mniej.
Dobra. To myślę, że teraz można by się tutaj... O, o, ale kto? I T czterdzieści jeszcze, ale wrzucę się w to miejsce.
Dorwaliśmy go!
Jeden.
To musiał poczuć.
Drugi. Będzie rykoszet?
Pocisk zrykoszetował.
Tak jest. Zbyt duży kąt.
Jednego mniej.
No i została K W jeden. Ajdź.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
No. osiemset sześćdziesiąt dziewięć damage'u. No można było zrobić więcej. Ale z braku pancerza lepiej grać tutaj ostrożniej. Bo to y, życie naprawdę w ekspresowym tempie nam ucieka. Y, To jest wynik razy dwa, bo to jest moja pierwsza bitwa. Y, Doświadczenie. Y, Tutaj wynik drużynowy, doświadczenie, damage również najlepszy. No i fajnie tutaj sobie zarobiliśmy. Stug jest całkiem fajnym niszczycielem. Oczywiście jak trafimy na odpowiednie tiery, bo im wyższe, no to tym gorzej i musimy się naprawdę mocno pilnować, a także no, wielokrotnie rzeczywiście przyda się, przydadzą się pociski za złoto. Ale to już jak trafimy na siódme tiery. I to właściwie tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie pod filmem, pytajcie, jeśli macie jakieś pytania. Pozdrawiam, żegnam się z wami, do usłyszenia, cześć!